Jo, siemanko, z tej strony Łatkapl. A dzisiaj do Was przychodzę z unpackingiem pięknej klaczy, która jest moim marzeniem i ona jest z Collecty. Na razie jest zapakowana. No więc bez przedłużenia ją otworzę i zobaczymy się, kiedy już będzie otwarta. Dobrze, już otworzyłam to tak. No to najpierw ona się tak prezentuje, potem jest taka wielka, tu jeszcze coś jest. No, jak już widzicie, paczka już jest zupełnie pusta, więc to będzie coś do wyrzucenia. Więc ją otworzę teraz. Moimi nożyczkami. Znowu taśmy. Trochę będzie mi ciężko z jedną ręką. Dobra, ale dam radę, na to wysypujemy. To co jeszcze jest? Nie, to nie pusta folia. Więc ona ma... Dobra, to jakaś folia, czy ten kartonik. I tak, karton spadaj. I ta klacz tak się ładnie prezentuje, jest ładniejsza niż na zdjęciach. Jest miękka, bardzo ma przyjemny dotyk jest. Ma tu ulotkę. No.